Malownicze pejzaże Beskidu Niskiego, pasma zachodnich Karpat, skrywają naturalne bogactwa, z których czerpiemy od wieków. W górach wybijają mineralne źródła, które rozsławiły leżące na Słowacji średniowieczne miasto Bardejów. Już w 18. wieku zjeżdżali tu kuracjusze, by korzystać z ich leczniczych właściwości. Wkrótce uzdrowiska pojawiły się w całym regionie, w przygranicznej Wysowej czy w Wapiennem, niedaleko Gorlic. Jednak największym skarbem ziemi gorlickiej okazało się czarne złoto. Ropę wydobywamy tu od wieków. Sącząca się ze skał tłusta maź, zwana kiedyś olejem skalnym, zbierana była ręcznie przez tak zwanych łebaków za pomocą wiechci, czyli warkoczy z końskiego włosia. Ludzi, którzy sprzedawali zebraną w ten sposób ropę, nazywano maziarzami. Zanim surowiec ten stał się podstawą przemysłu paliwowego, używano go między innymi do zmiękczania skór, oliwienia narzędzi, zabezpieczania drewna oraz w celach leczniczych. 19. wiek przyniósł gwałtowny rozwój. Pejzaż górskich lasów zmienił się za sprawą niezliczonych wież wiertniczych i kopalń. Gorlice stały się światową kolebką wydobycia ropy naftowej. Z Beskidów popłynął czarny strumień, zasilający industrializującą się Polskę. Wieść o bogatych złożach przyciągnęła ze Lwowa Ignacego Łukasiewicza, farmaceutę i wynalazcę, który prowadził badania nad destylacją ropy. W gorlickim ratuszu po wielu próbach udało mu się uzyskać czysty produkt – naftę doskonałą. Wkrótce zapłonęła pierwsza na świecie uliczna lampa naftowa jego projektu, która oświetliła ruchliwy trakt węgierski. Kapliczka, na której zawisła, znajduje się tutaj do dzisiaj. Niedługo później, nieopodal, powstały pierwsze na świecie rafinerie ropy. Na przełomie wieków w regionie osiedlili się prężnie działający przedsiębiorcy. Między innymi Kanadyjczyk William Henry McGarvey, Austriak John Bergheim i senator Władysław Długosz, którzy istotnie przyczynili się do rozwoju ziemi gorlickiej. Polską krainą nafty interesowali się nawet John Rockefeller i bracia Nobel. Dzisiaj możemy doświadczać tej historii w Muzeum Regionalnym i Skansenie Naftowym Magdalena. Odkryj bogactwo natury i historii Beskidu Niskiego. Gorlice. Miasto światła.